Siemano, witamy się z Wami ze słonecznej Warszawy. Dzisiaj nasze mobilne studio przenieśliśmy na Wolę i teraz właśnie tutaj dotarliśmy drugą linią metra. Ale Michał, o czym dzisiaj?
Będziemy rozkminiać dwa ważne dni, bo z jednej strony mamy Światowy Dzień Sztuki, a z drugiej strony Dzień Ludzi Bezdomnych. Czy te dwa światy gdzieś i jakoś ze sobą się łączą?
O tym dzisiaj pogadamy. To co? Zaczynamy!
Zaczynamy! Jezus Maria we Wrocławiu, Jezus Maria gdzie jeszcze?
Jezus na Zbawiksie, Jezus na Zbawiksie.
Tylko we Wrocławiu. Jezus. No właśnie, gdzie jeszcze ten Jezus?
No Jezus jest wszędzie.
A Jezus y, zajmowałby się sztuką, gdyby teraz tak usiadł z nami tu obok?
No chyba, nie wiem, ze mną się zajmuje, to chyba się zajmuje, nie?
No i właśnie o tym będzie rozmowa. Powołanie do małżeństwa, powołanie do bycia ojcem. No mamy trochę tych powołań, ale y, powołanie do tworzenia?
No ja też nie wiedziałam, o co chodzi, ale ojciec Jacek zaraz ci wyjaśni. Ja zdradzę tylko, że będzie o sztuce i będzie dużo kreatywności.
A że nasza reporterka Kasia sztukę kocha, to taki materiał to dla niej przyjemność.
Jesteśmy w klasztorze Dominikanów na Służewie w Warszawie, gdzie odbywa się świętowanie z błogosławionym Fra Angelico. osiemnastego lutego Kościół katolicki wspomina tego niezwykłego zakonnika i malarza, patrona wszystkich twórców i wszystkich artystów. Bycie artystą, który potrafi poprzez swoją sztukę wyrazić więcej niż mógłby to powiedzieć tysiącem słów, to prawdziwe powołanie. Zabieram Was zatem dziś na niezwykłą wystawę prac artystów zrzeszonych we wspólnocie twórców chrześcijańskich Vera Icon. Ale najpierw dowiedzmy się, kim był ten tajemniczy Fra Angelico, czyli brat anielski.
Guido da Fiesole, bo tak się nazywał, kiedy wstąpił do Dominikanów, a to był początek renesansu florenckiego, przybrał imię Jan, a bracia nazywali go bratem anielskim, Fra Angelico. Łączył malarski geniusz z wielką ewangeliczną prostotą i świętością i to emanuje w jego obrazach. To było takie powołanie w powołaniu, bo on się czuł przede wszystkim zakonnikiem i malował, jak sam wyznaje, z prostotą rozbrajającą, zupełnie niepasującą do dzisiejszego etosu artysty, malował z posłuszeństwa. Po prostu przełożeni odkryli jego nieprzeciętny talent, no i on go potrafił mądrze wykorzystać.
Jestem wielką fanką i twórczości, i duchowości Jacka Hajnosa. To było bardzo karmiące, bo jako twórca no, szukam swojego miejsca i we współczesnej kulturze, ale też po prostu w kościele, bo tak naprawdę trudno połączyć te dwie role, mam wrażenie. Bycie twórcą, który nadąża powiedzmy za też trendami współczesnymi, no i takim człowiekiem wiernym Kościołowi i jego nauczaniu.
O powołaniu twórczym pięknie dziś opowiadał ojciec Jacek Hajnos. Jacku, czym jest powołanie twórcze?
Czym jest powołanie twórcze? Byciu w cieniu Boga, ale będąc w cieniu Boga, mogę nasycić się Jego obecnością i tworzyć z Jego inspiracji.
Powiedziałeś takie jedno zdanie, cała publiczność się uśmiechnęła. Serio? Takie rzeczy są w Piśmie Świętym? O co chodziło dokładnie?
Sam byłem mega zdziwiony, że no, kiedy czytałem Pismo Święte od deski do deski, że no istnieje w ogóle taka postać jak Becalel, że jest gdzieś w samym środku najnudniejszych fragmentów instrukcji budowy mieszkania. Jeszcze chyba jest coś, jeżeli miałbym wymienić coś bardziej nudnego, to jest jakieś wymienianie rodowodów w Księdze Kapłańskiej. Natomiast widzimy postać Becalela jako powołanego przez Boga. Widzimy to później, jak się to dokonuje. Jak w posłuszeństwie Bogu rzeźbią cheruby na arkę, robią samą arkę, robią piękne materiały. To wszystko na chwałę Boga.
Ty jesteś zakonnikiem, jesteś bratem, dominikaninem, jesteś artystą, więc ja sobie tak pomyślałam o tobie, że w twoim przypadku możemy mówić o podwójnym powołaniu, prawda? Czujesz to? Łączysz to ze sobą w sposób fantastyczny.
Tak, chociaż yy, <laughs> to jest tak, że kiedy wstępowałem do zakonu, yy, oddawałem, oddałem Panu Bogu twórczość, dlatego że ona była w danym momencie mojego życia czymś najcenniejszym, a jak się kogoś kocha, to się daje rzeczy najcenniejsze w darze. Sprzedałem wszystkie swoje rzeczy artystyczne, jakieś sprzęty, dłuta i tak dalej. Ale już tak mniej więcej w połowie nowicjatu moi przełożeni mnie zachęcali, żeby do tego troszeczkę wrócić.
Czy każdy może to powołanie w sobie odkryć? Powołanie do różnych rzeczy, do różnych czynności? Jak go szukać?
Wydaje mi się, że najważniejszą kwestią jest poznanie tego, który ma ci o tym powołaniu powiedzieć. Można czytać mnóstwo książek na temat powołania, natomiast jeżeli nie spotkasz się z żywym Bogiem codziennie, to tak naprawdę nie odkryjesz nie tylko Pana Boga, ale również swoich pragnień. Ja na przykład, kiedy zacząłem się spotykać z Bogiem, a jeszcze nie myślałem w ogóle o zakonie, ale kiedy czytałem o pomocy osobom ubogim, to po prostu strasznie się bałem, żeby im pomagać, natomiast serce mnie rwało, żeby tam iść coś robić. Ale w końcu zaryzykowałem i zacząłem regularnie pomagać osobom bezdomnym. To był strzał w dziesiątkę, dlatego że to przez wiele lat stało się sensem mojego życia.
Ty sam jesteś wspaniałą inspiracją dla młodych ludzi. Przypomnijmy, że jesteś takim duchowym przewodnikiem twórców, którzy należą do wspólnoty twórców chrześcijańskich Vera Icon i oni właśnie mają swoją wystawę tutaj w klasztorze Dominikanów, więc teraz idziemy na wernisaż, idziemy podziwiać ich dzieła i oczywiście twoją pracę.
Tytułem wystawy jest Przesmyk i jest to miejsce, punkt bądź też tak droga. Myślę, że to jest na tyle otwarty tytuł, który może być po prostu inspirujący dla artystów. Na pewno chcemy, żeby też ta twórczość, którą przedstawiamy i byśmy chcieli, żeby była możliwością, takim przesmykiem do spotkania właśnie z Bogiem, doświadczenia Jego obecności, też poprzez te dzieła sztuki.
Ja mam takie przeczucie, że to jest po prostu grupa ludzi, której ja szukałam przez większość mojego życia. I mimo tego, że szukałam ich w wielu miejscach, to jeszcze z nikim nie było to w tak szybkim czasie, to się nie rozwinęło po prostu właśnie takie relacje, no niemalże rodzinne po prostu. A co chciałam tutaj przekazać, to na pewno ten przesmyk, który jest tutaj tematyką tej wystawy. To się tak dziwnie zbiegło. Chodzi mi tutaj o taki punkt bardzo napięty między życiem a śmiercią, nowymi narodzinami, rozgrzebywaniem po prostu tego, co siedzi w człowieku. Można to odczytywać w dowolny sposób oczywiście, ale to są takie moje gdzieś tam wskazówki.
Sztuka jest bramą do raju, powiedział dzisiaj podczas spotkania i wykładu ojciec Jacek Hajnos. Sztuka wyraża piękno, sztuka integruje, sztuka jest przestrzenią spotkania. A miejsca takie jak to są tego doskonałym przykładem. Wspólnota Twórców Chrześcijańskich działa w wielu polskich miastach i być może warto sprawdzić, czy działa też w waszym mieście.
Sztuka jest terminem dość szerokim, bo możemy mówić o formach sztuki, na przykład rapowanie jest taką sztuką, śpiewanie, taniec, ale to może być też malowanie czy tworzenie wystaw.
I dzisiaj porozmawiamy o tym, czy ta sztuka może być bliska tak samo naszemu sercu, jak i naszemu duchowi. A będziemy o to pytać naszego gościa, Olę Tubielewicz, która z, ze sztuką jest związana od urodzenia. Od urodzenia? Cześć.
<laughs> Dzień dobry.
Powiedz, w jakiej ty dziedzinie jesteś?
Tematem mojego doktoratu była, to, to był taki enigmatyczny tytuł, czyli tworzenie wystaw jako działanie twórcze. I ja od wielu lat staram się pokazać, że artyści tworząc wystawy, tworząc mikroinstytucje, że, że to są twory artystyczne, twory, które mają za zadanie jakąś tam przemianę społeczeństwa. Jest to sztuka społeczna głównie.
Mhm.
No i polega to na tworzeniu właśnie miejsc, gdzie, gdzie ludzie mogą się spotkać z jakimś tematem.
I ty jakiś czas temu takie miejsce, taką wystawę stworzyłaś. Pamiętam, było o tym głośno Jezus na Zbawiksie. To w ogóle świetnie brzmi.
Tak, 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 tak.
Yy, jaki był cel tego miejsca? Co tam chciałaś osiągnąć?
Na przestrzeni lat zobaczyłam, że czy spotykam się z artystami, czy z osobami takimi zupełnie nieartystycznymi, ale z, ze środowisk, które gdzieś tam mnie poruszają, czy z których wychodzę. Zauważyłam, że, że w sercu tych moich prac Sednem jest Jezus. Chciałam bardzo, żeby ktoś mógł przyjść do Jezusa i żeby absolutnie każdy czuł się do Niego zaproszony. I żeby to nie było tak, że tak jak bardzo często jest, że, że ludzie mówią, że idziemy na ewangelizację albo głosimy Ewangelię, wtedy my wychodzimy z Jezusem do ludzi.
Mhm.
Ale chciałam, żeby, żeby to Jezus stał się otwarty nad placem Zbawiciela e, dla każdego. I, I takie obrazy, które wydają mi się najpiękniejsze z tego miejsca, które trudno jest zapisać i trudno jest to pokazać jako dzieło sztuki w galerii, a one się wydarzyły, to na przykład to, jak w dniu otwarcia, kiedy otwieraliśmy Jezusa w kolejce kilkugodzinnej, w jednej kolejce stała zakonnica i ksiądz razem z pastorami, razem z, z osobami, które pracują na uczelniach, z profesorami, z dziekanami, z, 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 parą, z, z parą chłopaków, którzy przyszli razem, tak?
Mhm.
To jak kolejny obraz, jak właśnie takie osoby pytają, które nie czują się za bardzo zaproszone do kościoła, pytają na przykład, czy mogą wejść do Jezusa. Dzień dobry, możemy wejść?
Mhm.
Mówię, tak, jasne, jakby zapraszam. I to było bardzo ciekawe, bardzo poruszające, bardzo dużo było tam takich wzruszających momentów.
A to, to jest kontrowersyjne działanie? No bo chyba się spotykasz, nie? Z takimi hasłami, o matko, kontrowersje robi, no Jezus Maria w klubie gejowskim, no hej.
<laughs> No, takie, znaczy, wydaje mi się, że te osoby, które mnie znają, to widzą, że jest to bardzo naturalne, szczere i prawdziwe, więc tutaj nie ma żadnego takiego, wiecie, takiego, a powiem Jezus Maria i w klubie gejowskim, no to to będzie takie ciekawe i wszyscy przyjdą.
Mhm.
Tylko jest to absolutnie naturalne, jest to jakaś tam moja potrzeba serca i też myślę, że jestem znana z tego, że raczej nikogo nie namawiam, a opowiadam o, opowiadam o tej przestrzeni duchowej, w której sama się znalazłam jakiś czas temu.
Dzięki.
Dzięki.
<laughs>
Siedzimy właśnie na wygodnej ławce. Dla nas to tylko ławka, a dla niektórych to miejsce, na którym mogą przespać parę godzin.
I mimo że o bezdomności w naszym programie trochę już rozmawialiśmy, to ten temat nadal jest niezwykle ważny, trudny i przede wszystkim bardzo złożony.
Patrycja i Franek pokażą nam teraz różne perspektywy tego tematu.
Gorący patrol, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Cześć.
Jestem księdzem Mietkiem, tak?
Tyle dobrego o was słyszałam, proszę księdza, że pomagacie osobom w kryzysie bezdomności. Mówię, pakuję się, nie ma na co czekać, przyjeżdżam do Lublina.
Praktyka nasza codzienna, że odwiedzamy osoby, które mm, zwykle nie korzystają z pomocy jakichś ośrodków dedykowanych bezdomnym, no tylko żyją w takiej skrajnej izolacji.
Dlaczego ksiądz y, opiekuje się bezdomnymi?
To tak ostatnie dwadzieścia dwa lata mojego życia, ale myślę, że to jest takie towarzystwo Pana Jezusa, nie? No, jak czytamy Ewangelię, to Za nim szły osoby ubogie, odrzucone, chore, jakieś nieszczęśliwe, więc poza tym ja ich chyba naprawdę kocham.
A są historie, które są z tobą do dzisiaj? Mocne historie?
E, tak, tak. Najbardziej uderzyło mnie chyba, jak zobaczyłem e, dziewczynę, która była młodsza, młodsza ode mnie. E, miała dwadzieścia trzy lata i tak stwierdziłem, że akurat w jej sytuacji ta, ta bezdomność wynikała no, z tego, że po prostu urodziła się w takiej, a nie innej rodzinie. I tak wtedy ta historia, że tak powiem, osoby bliskiej mi wiekiem, e, no, najbardziej mnie uderzyła po prostu, bo ze względu na to, że, że po prostu inni mają większe szczęście tylko dlatego, że, że po prostu inaczej trafili.
Sławek, możesz? No.
Dzień dobry.
Ponownie. To jeszcze raz się przywitamy.
A no tak, właśnie.
Dzień dobry, Patrycja. Jak to się stało, że pan się znalazł na ulicy?
Na własne życzenie.
No ale wiedział pan, z czym, z czym się wiąże życie na ulicy? Jak pan postanowił tak na własną rękę?
W początku było ciężko, ale później trochę lżej się zrobiło.
A co to znaczy ciężko?
Brak podejścia do, do ludzi, brak odwagi wewnętrznej. No i nie zawsze było coś do jedzenia, nie? Dzięki księdzu mam, mamy chociaż się co przebrać i gdzie wykąpać, nie tak?
Nie jest panu tu zimno?
Przeżyłem zimę większą niż, niż, niż ta ostatnia. Nie, to, to, to jest drewno, to nie jest tak, to nie jest tak zimno.
Tutaj? W tych warunkach? Mhm. No dobra, a jakąś ciepłą wodę, coś pan ma tutaj takiego?
Nie? Kuchnia jest gdzie indziej.
Tutaj nie mam, mam obok pomieszczenie.
Tak?
Kuchnia jest obok.
A, a możemy zobaczyć kuchnię?
Za chwilę.
Dobra. Pan zamyka, dobra. Bezdomność na szczęście nie jest stanem trwałym. To jest jedynie kryzys, z którego można wyjść. Franku?
Jest taki dom w Poznaniu, w którym mogą zamieszkać osoby w kryzysie bezdomności i nie nazywają się już wtedy bezdomnymi, a nadziejowcami. Szefową domu Świętego Józefa jest siostra Józefa. Siostro, jaka jest misja tego domu?
Przede wszystkim osoby, które zostają tutaj przyjęte, zapewnienie nie tylko dachu nad głową, ale przede wszystkim budzenia nadziei, podtrzymywania tej nadziei, że mają szansę na powrót do społeczeństwa, całą egzystencję swoją, uczą się pracować, odpoczywać, też nawiązywać relacje.
Ja do samej podstawówki chodziłem siedemnaście lat. W samej podstawówce, bo mi nie szła nauka. Po prostu ja jako młody człowiek zacząłem pić. Najtrudniejszych rzeczy zawsze mnie kierował alkohol. Byłem agresywny, byłem agresywny do policji, jak to można powiedzieć, chuligan wioskowy. Zatrzymywany byłem non-stop pod groźby karalne i tak dalej. Za to, za to mnie zamykali i spędziłem w zakładach karnych osiemnaście lat. W zeszłego roku opuściłem kolejny raz detoks od alkoholu i nie chciałem wrócić, bo miałem gdzie wrócić po tym detoksie, ale nie chciałem wrócić do, do partnerki, dlatego że wiedziałem, że abstynencja, którą teraz utrzymuję, to wiedziałem, że gdybym tam wrócił, by była zmarnowana, nie? Mm. Więc wychodziłem z takim kolegą, przyjacielem, który polecił mi, żebym udał się razem z nim tam na, na Łąkową. Mówi, pójdziemy tam na zupkę i podeszłem właśnie do tej siostry Józefy. Opowiedziałem mi tam historię swoją życiową w, gdzieś może w piętnastu minutach. Opowiedziałem taką wstępną i nagle ta siostra powiedziała, pojedzie z nami do Pokrzywna. I to jest takie, takie dla mnie radosne, nie? Mile tutaj zostałem przyjęty też, nie?
Mhm.
I mam tutaj parasol, bezpieczeństw, bezpieczny parasol tutaj mam, nie?
Tak się zastanawiam właśnie, co odnalazłeś w tym domu, czego nie miałeś wcześniej.
Tu odnalazłem, w tym domu odnalazłem, odnalazłem Boga. Bóg mi pomógł naprawdę wyjść z nałogu. Ja zawdzięczam to tutaj tej siostrze Józefie, tym wszystkim siostrom, które tutaj mi pomogły, bo naprawdę ja się czuję bardzo szczęśliwy. Nie chcę wracać do tego już. Nie chcę wracać do tego, bo na dzień dzisiejszy alkohol mi jest już niepotrzebny. Narkotyki też nie. Umiem rozmawiać po trzeźwiemu, umiem gadać, umiem rozmawiać, umiem się śmiać i umiem się cieszyć każdą chwilą. Wierzę w Boga i myślę, że Bóg mnie też pokieruje.
To są dla mnie zawsze najpiękniejsze spotkania z tymi, którzy przez różne historie lądują na ulicach, bo one zawsze uczą nas tego, że w najgorszych sytuacjach warto szukać nadziei. Prawda, Patrycjo?
Trudno się, Franku, z tobą nie zgodzić, bo nadzieję trzeba mieć zawsze w swoim sercu. Pamiętajcie, by być uważnym na drugiego człowieka, by nie oceniać go, bo nigdy nie wiemy, jaka historia stoi po tej drugiej stronie. Dlaczego ta osoba znalazła się w kryzysie bezdomności.
Jako młodzi ludzie spotykamy wiele osób, nawiązujemy relacje i w sposób naturalny zaczynamy randkować.
Na takie randkowanie umawiamy się za pośrednictwem różnych portali randkowych, czasem Facebooka, czasem Instagrama, czasem piszemy es em esy. Pytanie, jak się dobrze na randkę umówić, co randkowanie daje, jakie są zalety, jak taką randkę dobrze przeżyć, to pytanie do naszego gościa.
A jest z nami specjalistka w temacie Zuzanna. Cześć, witaj.
Dzień dobry. Y, najlepsza randka, na jakiej byłaś, to?
Witajcie.
Randka z moim przyszłym mężem, jak się poznaliśmy. <laughs> Najbardziej zaskakująca.
Co? A czemu najbardziej zaskakująca?
Wiesz co, bo poznaliśmy się na imprezie kostiumowej, gdzie żadny z nas nie chodzi na imprezę. Od, od tamtej randki byliśmy tylko raz <laughs> jeszcze na imprezie.
Aha.
I um, poznałam mężczyznę, z którym się rozmawiało zupełnie inaczej, który nie był w moim typie. I to się właśnie okazało chyba kluczową kwestią. Później się od razu umówiliśmy na drugą i kolejne.
Mhm.
Tak się potoczyło.
Jak ocenić, czy jesteśmy gotowi w ogóle?
Randki są po to tak naprawdę, żeby poznać drugą osobę, ale też poznać siebie w relacji z innymi.
Mhm.
Bo jak tylko jesteś w swojej głowie i sobie wyobrażasz, jak to będziesz się zachowywać wobec mężczyzny, czy jeżeli jesteś mężczyzną wobec kobiety, no to to jest tylko wyobrażenie, a rzeczywistość to weryfikuje. I żeby na randki idziemy po to, żeby kogoś poznać i poznać siebie też.
Mhm.
I to ja pójdę nieco wcześniej jeszcze w tym rozważaniu, bo chcę zapytać, co to jest randka, no bo w mojej głowie randka to, wiecie, spotkanie w kinie albo kolacja, ładne, ład, ładny, albo spacer, tak, ładny ubiór, dobry zapach, e, ale czy randką może być na przykład, nie wiem, pójście na wspólną siatkówkę albo na ping-ponga, nie wiem, piłkarzyki.
Ale spacer.
Mi się podoba definicja Henry'ego Clouda, który mówi, że randka to jest przyjacielskie spotkanie kobiety i mężczyzny, które ma na celu wzajemne poznanie się lub umocnienie istniejącej już więzi.
Aha.
Więc jeżeli poznajecie się w czasie meczu siatkówki czy piłkarzyków, no to też można to uznać za randkę. Przy czym jeżeli idziecie grupą dużą, no to wtedy jest grupowe wyjście, ale jeżeli idziecie we dwójkę albo nawet z grupą, ale z intencją, że wyjdziecie tam, żeby siebie poznać i dwie strony mają tą intencję, to wtedy możemy nazwać to randką.
Mhm. Jak taka randka powinna wyglądać, żebyśmy oboje na tym skorzystali? Ja i druga osoba.
Wiesz co, teraz właśnie kładzie się często nacisk w randkach na przyjemność, że powinniśmy gdzieś pójść, gdzieś wyjechać, żeby to było przyjemne, a kluczem jest poznawanie się.
Mhm.
Więc nieważne, gdzie pójdziecie, zróbcie coś takiego, co da wam się szansę poznać. I dobrze jest spotykać się na takich, w cudzysłowie powiem, niedzielnych randkach, że idziemy do kawiarni, na spacer, czy jakoś miło spędzamy czas, ale dobrze też zaangażować się w jakieś wspólne działania, bo wtedy widzimy, jak ktoś współpracuje z innymi, jak w grupie funkcjonuje.
Mhm. Budujemy z innymi relacje też, nie?
Też, tak, jak no jakby możemy poobserwować tą osobę z różnych stron.
Mhm.
Jak to jest już relacja bardziej zaawansowana, ja zawsze polecam wyjazd jakiś taki właśnie nie all inclusive, tylko na przykład na kajaki, z, że wieziesz wszystko w kajaku, albo w góry z plecakiem,
Tak, albo na pielgrzymkę, mówi się,
No dobra, ale czemu? Ale
albo na
że brać
chwila, przepraszam.
pielgrzymkę.
chłopaka na pielgrzymkę.
Ale czemu?
Dlatego, że wtedy możesz zobaczyć kogoś, jak się zachowuje, gdy jest zmęczony, gdy jest głodny, gdy go coś boli.
O czym pamiętać, kiedy idziemy pierwszy raz na randkę? Chcemy zrobić dobre wrażenie, bo często chyba koncentrujemy się wyłącznie na fizyczności, na tym, jak wyglądamy i jak wygląda ta druga osoba.
Tak, czyli to jest chyba problem naszych czasów, że patrzymy przede wszystkim na wygląd, szukamy chemii, jakiejś takiej seksualności też, a nie poznania charakteru. Nie patrzymy na charakter. Myślę, że trzeba być autentycznym, to jest podstawa. To też tego uczę w moich programach, że autentyczność, szczerość i granice, czyli wiedz, co jest dla ciebie okej, co jest nie okej.
Mhm.
I gdy my jesteśmy autentyczni, to druga strona też jest szansa, że zacznie być um, bardziej autentyczna.
Ja myślę, że ten temat randkowania, w ogóle wchodzenia w relacje jest na tyle fascynujący i przede wszystkim dotykający nas młodych, że porozmawiamy o tym jeszcze za tydzień, także obiecujemy i wypytamy Cię jeszcze o wiele innych kwestii, także dziękujemy, a Was serdecznie zapraszamy.
Czyli obiecujemy spotkanie za tydzień? To bardzo dobrze, mam dużo pytań.
To już koniec na dziś, ale kochani, tak sobie pomyślałam, że pokazujemy Wam różne miejscówki, różne dzielnice, ale może nadal są takie miejsca, które powinniśmy odwiedzić, ale o tym nie wiemy.
Kasia bardzo lubi takie tematy, <laughs> uliczki, bloczki kolorowe. Wysyłajcie nam takie nieodkryte miejsca, bo być może wpadniemy tam razem. Zresztą ten program jest od tego, żebyśmy go wszyscy razem tworzyli.
Więc wpadnijcie do nas na media społecznościowe, a tymczasem widzimy się za tydzień.
Pa, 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 pa!
Do zobaczenia!